Siódmy, ostatni odcinek, w którym czytam prezentację dla uczestników szkolenia Ustalanie poziomu potrzeby wsparcia. Jest to szkolenie dla osób, które chodzą i uczestniczą w komisjach, oceniają naszą zdolność, jak my funkcjonujemy i przyznają nam punkty. Punkt 11. Korzystanie z urządzeń i technologii informacyjno-komunikacyjnych. Poprzednie 10 punktów omawiałem w odcinku poprzednim. Dobra, korzystanie z urządzeń i technologii informacyjno-komunikacyjnych polegające na zdolności do korzystania z technologii wykorzystywanych do rozwiązywania problemów, ułatwienia codziennego funkcjonowania, usprawnienia pracy albo edukacji oraz zwiększenia wydajności i jakości usług, w tym w szczególności umiejętności korzystania z radia, telewizora, komputera, internetu, telefonu komórkowego. 12. obszar. Mycie i osuszanie całego ciała. Polegające na zdolności do umycia całego ciała z użyciem wody i odpowiednich środków czyszczących, w szczególności mydła lub płynu do kąpieli oraz do osuszania całego ciała z użyciem ręcznika w domu i poza domem. 13. Mycie i osuszanie rąk i twarzy, czyli jest to rozbite mycie, polegające na zdolności do umycia rąk i twarzy przy użyciu wody oraz odpowiednich środków czyszczących, takich jak na przykład mydła lub żel do mycia twarzy oraz osuszania rąk i twarzy z użyciem ręcznika w domu i poza domem. W domu i poza domem. 14. obszar. Pielęgnowanie poszczególnych części ciała. Polegające na zdolności do pielęgnowania części ciała, w szczególności skóry, ciała i głowy, zębów, paznokci, dłoni i stóp, genitaliów, które wymagają więcej odpowiednich zabiegów pielęgnacyjnych, innych niż mycie i suszenie. 15. obszar. Troska o własne zdrowie, polegające na zdolności do uświadamiania sobie własnych potrzeb fizycznych, podejmowania czynności związanych z zapewnieniem sobie odpowiednich warunków bytowych, unikania czynników szkodliwych oraz zdrowego odżywiania się i zachowania właściwego poziomu aktywności fizycznej. Przechodzimy do punktu obszaru 16. Korzystanie z toalety, polegające na zdolności do rozpoznania potrzeb dotyczących oddania moczu i wydalania stolca, w tym udania się do odpowiedniego miejsca, przyjęcie pozycji, manipulowania ubraniem przed i po oddaniu moczu lub wydalaniu stolca. 17. obszar. Ubieranie się, polegające na zdolności do podejmowania czynności związanych z zakładaniem i zdejmowaniem ubrania i obuwia, w tym umiejętności dostosowania ubioru do aktualnie panujących warunków pogodowych, właściwego doboru ubrania, zapinania guzików i wiązania butów.
Obszar 18. Jedzenie i picie, polegające na zdolności do podejmowania i wykonywania w domu i poza domem czynności związanych ze spożywaniem podanego pokarmu lub napoju, w tym inicjowania jedzenia i picia, zdolności do rozpoznawania i sięgania po serwowane jedzenie, rozdrabnianie go, otwieranie butelek i puszek, używania przyborów do jedzenia. Lecimy do 19 obszaru. Stosowanie zalecanych środków terapeutycznych, polegające na zdolności do uświadamiania sobie własnych potrzeb zdrowotnych, podejmowania czynności związanych z korzystaniem z usług specjalistów i przestrzegania wydawanych zaleceń, przyjmowania produktów leczniczych z zachowaniem właściwej metody podawania i dawkowania oraz stosowania metod terapeutycznych. Przechodzimy do strony 51 i do obszaru 20. Realizowanie wyborów i decyzji polegające na zdolności do realizowania własnych wyborów i decyzji, w tym zdolność do przeanalizowania problemu, identyfikacji dostępnych możliwości działania, wyboru najlepszej z tych możliwości oraz zdolność do oceny skutków dokonanego wyboru i wywiązywania się z zaciągniętych zobowiązań. 21 obszar. Pozostawanie w domu samemu, polegające na zdolności do pozostawania w domu samemu przez okres co najmniej jednej doby. No. 22 obszar. Nawiązywanie kontaktów, polegające na zdolności do inicjowania kontaktów z innymi osobami, w tym nawiązywania kontaktów z osobami wcześniej nieznanymi w sposób fizyczny lub za pośrednictwem środków komunikacji elektronicznej. 23 obszar. Kontrolowanie własnych zachowań i emocji, polegające na zdolności do kontrolowania własnych emocji i odruchów, zarówno werbalnych, jak i fizycznych, w kontaktach z osobami znanymi lub nieznanymi w sposób odpowiedni do danej sytuacji akceptowany społecznie. 24 obszar. Utrzymywanie kontaktów z bliskimi, polegające na zdolności do utrzymywania kontaktów z osobami bliskimi, takimi jak na przykład rodzina, przyjaciele lub bliscy znajomi, w szczególności występowanie u osoby zainteresowania i potrzeby utrzymywania relacji z bliskimi, komunikowania się lub widywania z tymi osobami oraz występowanie obiektywnych przeszkód w utrzymaniu kontaktów. 25 punkt. Tworzenie bliskich relacji z innymi osobami, polegające na zdolności do inicjowania, tworzenia i utrzymywania bliskich relacji uczuciowych z drugą osobą, w tym zdolność do zawierania związków, założenia rodziny, wspólnego zamieszkania i planowania wspólnej przyszłości. 26 punkt.
Kupowanie artykułów codziennej potrzeby. Też może Was spotkać pytanie od komisji. Polegające na zdolności do wybierania, nabywania i przewożenia artykułów potrzebnych w codziennym funkcjonowaniu, takich jak żywność, napoje, odzież, środki czyszczące i artykuły gospodarstwa domowego oraz zdolność do składowania zakupionych artykułów w odpowiednich miejscach. 27 punkt. Przygotowanie posiłków, polegające na zdolności do przygotowania i podawania do spożycia posiłków prostych, czyli posiłków o małej liczbie składników, łatwych w przygotowaniu i łatwych do serwowania oraz posiłków złożonych, czyli posiłków o dużej liczbie składników, wymagających skomplikowanych metod przygotowania i serwowania. 28 obszar. Dbanie o dom, ubrania i obuwie, polegające na zdolności do oczyszczenia powierzchni i sprzętu kuchennego, sprzątania zajmowanego mieszkania przy użyciu sprzętu gospodarstwa domowego, właściwego segregowania i pozbywania się śmieci oraz zdolność do dbania o ubranie i obuwie, w tym właściwego przechowywania garderoby, prania i suszenia odzieży oraz korzystania z pralki, suszarki lub żelazka. 29 punkt. Spieszę się, żeby zdążyć. Dokonywanie transakcji finansowych, polegające na zdolności do dokonywania transakcji finansowych gotówkowych lub bezgotówkowych, kończących się kupnem lub sprzedażą towaru lub usługi, w tym rozumienia wartości pieniądza i cen produktów oraz używanie pieniędzy do kupowania lub sprzedaży. Strona 61. 30. Rekreacja i organizacja czasu wolnego, polegająca na zdolności do zaangażowania w aktywności związane z dowolną formą spędzania wolnego czasu, jak na przykład udział w wydarzeniach kulturalnych lub sportowych, w tym nieformalnych lub formalnych zorganizowanych przez instytucje publiczne i inne podmioty, wizyty w placówkach kultury, podróżowanie lub zwiedzanie, rozwijanie hobby oraz uczestnictwo w kołach zainteresowań. 31 punkt. Załatwianie spraw urzędowych, polegające na zdolności do korzystania z usług publicznych, załatwienia spraw w urzędach lub instytucjach, w tym zdolności do złożenia odpowiedniego wniosku w postaci papierowego lub elektronicznej bądź przez internet. 32 punkt. Realizowanie dziennego rozkładu zajęć, polegające na zdolności do podejmowania działań związanych z planowaniem, ustalaniem i spełnianiem czynności wynikających z codziennego rozkładu zajęć i obowiązków. Uf, zdążyłem, resztę macie w pierwszym i drugim odcinku przeczytane to, co znajduje się na końcu tej prezentacji. Skończyłem. Dzielcie się uwagami w komentarzach. Mam nadzieję, że Wam to pozwoli przygotować się do komisji, i do odwołań, etc.